Witamy Państwa w nowym odcinku na kanale O Historii. Naszym dzisiejszym bohaterem będzie polityk bardzo zapomniany, oddany mąż stanu w historii Rzeczypospolitej, Jerzy Ossoliński. Dnia dziewiątego sierpnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku we wtorek rano głos wszystkich dzwonów oznajmił mieszkańcom Warszawy zgon Jerzego Ossolińskiego, kanclerza Wielkiego Koronnego. Śmierć zaszła go niespodzianie na samym wyjeździe na jubileusz do Rzymu. Zamiast przed papieżem musiał się stawić przed sądem boskim. Tak skończyła się historia tego wielkiego Polaka. Ale trzeba pamiętać, że był człowiekiem, który zmienił politykę, który zmienił postrzeganie Rzeczypospolitej w całej Europie i w całym ówczesnym świecie. Kim był Jerzy Ossoliński, skąd się wywodził i jakie wrażenie wywarł na papieżu, bo to była najważniejsza część jego politycznej kariery. Jerzy Ossoliński urodził się w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w rodzinie zamożnego magnata Jana. E, jako że był typowym dzieckiem swojej epoki, to i odebrał typowe wykształcenie. Uczył się na początku w kolegium jezuickim w Pułtusku, jednak e, dzieci szlacheckie w siedemnastym wieku popularne było, aby odbywały peregrynacje po, po Europie w celu odbierania nauki. To też i Jerzy wyjechał za granicę. Uczył się w Gracu, w Lowanium, uczył się w Anglii, we Francji, w Italii. Poznał Rzym, co później mu się bardzo przydało. Z jego nauki bierze się bardzo ciekawa historyjka, która pokazuje, że był człowiekiem zaradnym. Otóż, kiedy jechał do jednego ze swoich miejsc nauki, rzecz cała działa się w ówczesnym cesarstwie niemieckim, gdzieś zepsuł im się powóz. Prawdopodobnie pękła oś i powóz się przewrócił. Jego preceptor, jego nauczyciel odniósł dość poważne rany, przez co trzeba się było nim zaopiekować. Sam nauczyciel był bogatym szlachcicem. Jerzy był polskim, synem polskiego magnata, co uważano wtedy w Europie za najwyższy szczyt bogactwa. Zresztą prawdopodobnie takim, takim właśnie było. Nie mógł więc powiedzieć, kim jest, dlatego że od razu by go obrabowano. Powiedział więc, że jest y, wyłącznie sługą swojego pana niderlandzkiego szlachcica. Udzielono im pomocy i mogli, y, mogli pojechać dalej. Po odbyciu nauki w tysiąc sześćset dziewiętnastym roku Jerzy rozpoczął swoją karierę na dworze królewskim.
Początkowo pomagali mu w tym jego ojciec i rodzina, ale bardzo szybko rozwinął skrzydła jako samodzielny dworzanin, a później polityk. Okazało się, że dzięki swojej nauce za granicą znał wiele języków nowożytnych. Znał między innymi język angielski, znał oczywiście francuski, znał włoski, no i przede wszystkim idealnie znał łacinę. Więc wysyłano go na, na różne dwory. Jego pierwszą wizytą zagraniczną, już służbową, już jako poseł, była wizyta u króla Anglii. Tam miał poprosić go o pomoc w stworzeniu koalicji antytureckiej. Oczywiście koalicja nie doszła do skutku, ale Ossoliński odebrał pierwsze szlify jako poseł. Później jego kariera nabrała ogromnego rozpędu. Przede wszystkim dlatego, że był najlepszym przyjacielem bardzo wpływowego człowieka, królewicza Władysława, późniejszego króla Władysława czwartego. Panowie urodzili się w tym samym roku, w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym i bardzo, bardzo się lubili, pasowali do siebie. Po śmierci króla Zygmunta trzeciego to właśnie Władysław, późniejszy Władysław czwarty objął tron. Ossoliński jako człowiek świetnie wykształcony i fenomenalny mówca miał bardzo duży posłuch wśród szlachty sandomierskiej, która była notabene bardzo bogata i liczna, bowiem ziemia sandomierska była jedną z kluczowych ziem w koronie w siedemnastym wieku. W związku z tym był wybierany jako poseł na Sejm, w tym został wybrany jako elektor króla Władysława czwartego. Wybór Władysława czwartego, jego oddanego przyjaciela, był dla niego bodaj najważniejszą e, rzeczą w życiu. To właśnie król pchał go na najwyższe stanowiska, to dzięki królowi miał największe dochody. E, w związku z tym został e, przez króla poproszony, aby posłował do Rzymu w jego imieniu. Każdy król europejski, każdy król kraju katolickiego powinien wysłać takiego posła do Ojca Świętego, żeby ten uderzył czołem przed papieżem i pokłonił się przed nim w imieniu, w imieniu nowo wybranego króla, czy króla, który obejmuje rządy po swoim ojcu w innych krajach. Ossoliński stwierdził, że sam wjazd do Wiecznego Miasta ma być swego rodzaju pokazem, pokazem siły Rzeczypospolitej, pokazem jej splendoru, pokazem jej bogactwa. I tak też było. Ossoliński znał dobrze Rzym, wiedział, którędy wjechać i znał dobrze mentalność samych Italczyków, jak wtedy nazywano mieszkańców dzisiejszych Włoch. Wjechał z olbrzymim orszakiem. Szli na początku żołnierze. Sam koń Ossolińskiego był ubrany w tak bogaty rząd, że jak mówią opisy, nie było widać skórzanych elementów spod klejnotów. Samych koni E, Przyszły kanclerz miał wiele i każdy kolejny był coraz to bardziej bogato ubrany. Jeszcze przez wiele lat we Włoszech mówiono o tym wjeździe, dlatego że konie samego Jerzego Ossolińskiego i jego najbliższej świty miały podkowy wykonane ze złota i to podkowy przybite bardzo niedbale, specjalnie bardzo niedbale, żeby podczas krótkiego galopu te podkowy gubiły i żeby one rozsypywały się w tłum. Ossoliński być może też, ale na pewno jego ludzie rozsypywali z sakiew złote monety i rozdawali je mieszkańcom, mieszkańcom Rzymu. Ossoliński musiał się na to bardzo mocno zadłużyć, ale szybko, szybko mu się to zwróciło, ponieważ dostał od króla kolejne, kolejne benefity. Kiedy już uzgodniono termin audiencji u papieża, Ossoliński do niego przybył i nie był tak jak inni posłowie bardzo uległy, nie bił czołem przed papieżem. On tam był jako y, polski szlachcic. Mówiono wtedy, że y, szlachcic polski równy królom. Y, I jak mówią źródła, wygłosił tak wspaniałą mowę, y, a przede wszystkim tak dobrą łaciną, że sam papież y, Urban ósmy powiedział, że Cyceron lepiej by tego nie powiedział. Wjazd do Rzymu Jerzego Ossolińskiego był uznany za najświetniejszy pokaz potęgi i bogactwa Rzeczypospolitej w całym jej e, istnieniu, w całym czasie, kiedy ona funkcjonowała. Jerzy Ossoliński, ten, który, po którym zostało tak naprawdę tylko tyle. W tym samym roku, tysiąc sześćset trzydziestym trzecim, w którym Ossoliński posłował do papieża, wzniósł również bardzo okazałą rezydencję. Rezydencję w nieco już przestarzałym stylu renesansowym, jednak robiła ona ogromne wrażenie. Ale to nie działania wojenne, to nie upływ czasu spowodował, że po zamku Ossolińskiego zostało no, tak naprawdę tylko tyle, e, czyli fragment e, budynku bramnego i jakieś resztki tylko mostu, ale ludzki pomysł, czy raczej legenda. Otóż mm, legenda o zamku, kiedy już przejęła go rodzina Leduchowskich, głosiła, że gdzieś w nim jest ukryty wielki skarb. Hrabia Antoni Leduchowski starał się ten skarb odnaleźć. No, nie udało mu się znaleźć żadnych śladów po nim, więc stwierdził, że zapewne jest zamurowany gdzieś w samych murach zamkowych. To też stwierdził, że jedynym sposobem na jego wydobycie jest wysadzenie zamku w powietrze. No, jak pomyślał, tak zrobił. I w tysiąc osiemset szesnastym roku e, pałac wyleciał w powietrze. Coś jeszcze po nim zostało, została, została wieża, został budynek bramny, został most. Jednak przez dziesięciolecia ruiny były idealnym składowiskiem materiału budowlanego. To były po prostu rozsypane kamienie, które wystarczyło przyjść, podnieść i zanieść na plac budowy. Nie trzeba było wykopywać ich z kamieniołomów. Dlatego na przykład w latach dwudziestych wzniesiono z niego gorzelnię. Niestety Wszystko, co po budowli zostało, zostało całkowicie zniszczone w czasie drugiej wojny światowej i tuż po niej. Dlatego, że w miejscu, gdzie teraz stoję, mniej więcej tutaj, stała wieża zamkowa. Sowieci, którzy walczyli tutaj z Niemcami, stwierdzili, że wieża, jak Państwo widzicie, stąd rozlega się świetny widok. Wieża będzie świetnym punktem obserwacyjnym, więc zniszczyli ją. Jako że okres wczesnych lat Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej był czasem, kiedy niszczono pamiątki polskości, tej, jak to nazwano, burżuazyjnej, to też resztki tego, tego naprawdę monumentalnego obiektu wykorzystano do utwardzenia dróg. No tak niestety w latach czterdziestych, pięćdziesiątych traktowano polskie dziedzictwo narodowe. Rodzina Ossolińskich, jako jedna z najbogatszych rodzin magnackich w Rzeczypospolitej, budowała wiele, wiele więcej. Jerzy oprócz zamku w Ossolinie wybudował również pałac w Warszawie. Bardzo mocno dotował swoje włości w Bydgoszczy, gdzie był, gdzie był urzędnikiem królewskim. Ale chyba największe dzieło rodziny Ossolińskich stworzył jego brat z innej matki, brat przyrodni Krzysztof. E, właśnie tutaj jesteśmy, na zamku Krzyżtopór w Ujeździe. E, klasyczne założenie w typie Palazzo in Fortezza, czyli pałac w fortecy. Przedsięwzięcie zostało wybudowane na początku lat trzydziestych siedemnastego wieku. Niestety nigdy tak naprawdę ten pałac nie został całkowicie ukończony, dlatego że przyszedł potop szwedzki i Szwedzi zniszczyli to miejsce jako jedną z warowni ziemi sandomierskiej. Mimo że za moimi plecami widzicie Państwo same ruiny, to warto tutaj przyjechać, choćby dlatego, że Instytucja Kultury Zamek Krzyżtopór w Ujeździe udostępnia turystom za darmo aplikację, którą ściągamy na swój smartfon i w formie rozszerzonej rzeczywistości możemy zobaczyć, jak bardzo prawdopodobnie wyglądało to miejsce przed niemalże czterystu laty. A warto wiedzieć, że stoję właśnie na dziedzińcu pałacu, który aż do wybudowania zamku w Wersalu był największą rezydencją mieszkalną ówczesnej Europy. To pokazuje naprawdę ogromny prestiż Ossolińskich, a jednocześnie prestiż i bogactwo ówczesnej polskiej szlachty.
Życie wielkiego kanclerza Jerzego Ossolińskiego przypada na okres panowania trzech króli. Zygmunta trzeciego Wazy, Władysława czwartego Wazy, a także Jana Kazimierza. Zwłaszcza ten pierwszy król, Zygmunt trzeci Waza, jego, jego polityka monetarna w tym okresie była najważniejsza. Niestety pod koniec wieku szesnastego skończyła się koniunktura na polskie złoto, czyli handel zbożem. W okresie siedemnastego wieku problemy gospodarcze dotykały bardzo Rzeczypospolitą. Nie tylko ze względu na brak funduszy, brak rozwoju gospodarczego, ale przede wszystkim ze względu na prowadzenie licznych wojen. Trzeba tutaj powiedzieć, że na okres siedemnastego wieku realnego pokoju mieliśmy w Rzeczypospolitej tylko około dwudziestu lat. Jeśli chodzi o politykę monetarną, w początku siedemnastego wieku zaczęła się tak zwana deprecjacja monety, czyli spada, spadek jej wartości. Powodowane to było napływem gorszej monety z Rzeszy Niemieckiej, z Czech oraz ze Śląska. Grosze polskie traciły na wartości, ponieważ moneta drobna, która przychodziła z zachodu, była dużo gorszej jakości, a też spekulanci, którzy wywożąc z Polski grubą monetę srebrną, prowadzili do tego, a, aby polska moneta coraz bardziej traciła na wartości. W okresie panowania Zygmunta trzeciego niestety wartość monety polskiej bardzo szybko spadała. Trzeba tutaj przepowiedzieć, że na początku panowania króla wartość dukata to było pięćdziesiąt sześć groszy srebrnych, a pod koniec jego panowania w roku jego śmierci wartość ta już wynosiła sto sześćdziesiąt siedem i pół grosza srebrnego. Jeśli chodzi o talary, wartość ta na początku panowania Zygmunta trzeciego wynosiła trzydzieści pięć groszy, czyli jeden złoty przeliczeniowy i pięć groszy, natomiast pod koniec już panowania Zygmunta trzeciego wartość ta wynosiła dziewięćdziesiąt groszy srebrnych, czyli trzy złote obliczeniowe. Ordynacja mennicza z tysiąc sześćset dwudziestego trzeciego roku zezwalała na bicie monety grubej, bez możliwości bicia monety drobnej. Nominały zaczynały się od tak zwanych półtoraków, czyli monet srebrnych o wartości półtora grosza, trojaków, szóstaków, ortów Oraz monet grubszych, czyli talarów, jak również monet złotych, dukatów. Jeśli chodzi o wartość monety, jak też i ceny, jakie obowiązywały w czasach panowania Zygmunta trzeciego, trzeba zwrócić na rosnącą inflację w tamtym czasie. Początkowo, tak jak już wcześniej wspomniałem, wartość jednego talara wynosiła trzydzieści groszy, natomiast pod koniec panowania króla wartość ta już wynosiła dziewięćdziesiąt groszy srebrnych. Jakie były wówczas zarobki? Czeladnik pierwszego stopnia za dzień otrzymywał osiemnaście groszy. Czeladnik drugiego stopnia za dzień otrzymywał czternaście groszy. Czeladnik trzeciego stopnia otrzymywał dwanaście groszy dziennie. Ceny bardzo się różniły od tych cen z początku panowania króla, a cen pod koniec jego panowania. I tak na przykład funt cukru w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym dziewiątym kosztował od siedemnastu do dwudziestu czterech groszy, a już w roku śmierci króla kosztował od czterdziestu do czterdziestu dwóch groszy. Buty w okresie początku panowania króla kosztowały od pięciu do dziesięciu groszy, natomiast pod koniec jego sukcesji wartość, jaką trzeba było zapłacić, to już było od osiemdziesięciu jeden do stu dwudziestu groszy. Beczka piwa w początkach panowania owego króla kosztowała od dwustu dziesięciu do trzystu groszy, natomiast pod koniec jego rządów wartość, jaką trzeba było zapłacić, to już było dwieście dziesięć do czterystu osiemdziesięciu groszy. Mogłoby się wydawać, że problemy gospodarcze Zygmunta trzeciego czy też Władysława czwartego były czymś niedobrym. Ale to, co miało nastąpić już za kilka lat podczas panowania Jana Kazimierza, walnie przyczyniło się do upadku gospodarczego Rzeczypospolitej i zniknięcia jej z map Europy. A synonimem niech będzie ta moneta, którą nazywano później złym szelągiem. Ale jak powstała, kto był odpowiedzialny za jej bicie, opowiemy w jednym z kolejnych odcinków.
Wracając z Rzymu, Ossoliński zatrzymał się w Wiedniu u samego cesarza Ferdynanda drugiego. Władca przyjął go z ogromnymi zaszczytami, bowiem Ossoliński był naprawdę bardzo uznanym dyplomatą tego czasu i wszyscy wiedzieli, że to prawa ręka króla Rzeczypospolitej. Ale oprócz tego, że e, odbył się ogromny wystawny bankiet, to cesarz Uczcił przybycie Ossolińskiego nadaniem mu tytułu Księcia Świętego Cesarstwa Niemieckiego. No, można by przypuszczać, że wielkie wyróżnienie. Ale w polskiej tradycji bardzo ważnym było to, że szlachta była sobie równa. Nikt, no oprócz tych em, przedstawicieli rodów szlacheckich, którzy wcześniej już przed Unią Lubelską, przed połączeniem e, Korony i Litwy mieli tytuł, tytuł książęcy, ci mogli go używać cały czas. Natomiast nikt nie mógł się wywyższać ponad innych przedstawicieli szlachty. Nawet y, funkcjonowało powiedzenie, które znamy do dzisiaj. Szlachcic na zagrodzie równy wojewodzie. Więc reszta przedstawicieli stanu szlacheckiego bardzo się oburzyła na to, co zrobił Ossoliński. Już rok przed wizytą w Rzymie Ossoliński starał się zawiązać kapitułę Orderu Świętej Anny. Kawalerowie orderu mieliby otrzymywać tytuł kawalerów orderu, co wynosiłoby ich powyżej stanu szlacheckiego. Ossoliński chciał być powyżej takiego drobnego szaraczka. Papież Urban ósmy już dwa lata później, w tysiąc sześćset trzydziestym czwartym, zatwierdził bullą order, jednak nigdy nie został on nadany. Dlatego, że tradycja równości stanu szlacheckiego nie pozwoliła na to. Ani szlachta, ani nawet magnateria, nawet osoby, które były nominowane do otrzymania odznaczenia, nie zgodziły się na jego powstanie. Król musiał uznać, że nie będzie orderu nadawał. W tysiąc sześćset trzydziestym ósmym roku Sejm zatwierdził uchwałę, w której powiedziano jasno, że od tej pory zabrania się używania obcych tytułów, na przykład książęcych, co godziło w cześć Ossolińskiego, który do tej pory jeszcze mógł używać tytułu księcia Świętego Cesarstwa Niemieckiego. Upatruje się w tym ręki jego osobistego i politycznego wroga, księcia Wiśniowieckiego. Książę Wiśniowiecki, jako że jego rodzina wcześniej już przed Unią Lubelską miała tytuł, mógł tytułu używać i od tej pory miał ten plus, miał tą przewagę, że on był księciem, Ossoliński nie był i, jak miało się okazać, nigdy być nie mógł. W tym samym roku, tysiąc sześćset trzydziestym ósmym, Ossoliński dostał niejako na pocieszenie pieczęć mniejszą, a więc został podkanclerzem koronnym. Później w tysiąc sześćset czterdziestym trzecim dostał już pieczęć wielką, a więc został kanclerzem wielkim koronnym. To był ogromnie ważny urząd w dziejach przedrozbiorowej Rzeczypospolitej. Niektórzy historycy porównują go nawet z dzisiejszą funkcją premiera. Co najważniejsze, w gestii kanclerza wielkiego leżało prowadzenie polityki zagranicznej Rzeczypospolitej. I w związku z tym w tysiąc sześćset czterdziestym siódmym roku Ossoliński został wysłany na Ukrainę, <clears throat> żeby tam podburzać kozaków i tak zwanych królewiąt kresowych, a więc tych najbogatszych magnatów ukrainnych, do tego, żeby atakować Tatarów. Tatarzy to była ogromna zmora tamtych czasów. Ich wypady, ich czambuły e, brały jasyr, a więc kradły wszystko, co się dało. Konie, bydło, okradały dwory szlacheckie, a przede wszystkim brali do niewoli e, ludzi. Obojętnie jakiego stanu, nie liczyło się, czy to był chłop, mieszczanin czy szlachcic. Tatarzy byli tak bezwzględni i tak dobrze wyćwiczeni w swoim fachu, że dochodzili nawet w granice dzisiejszej Polski. Trzeba było jakoś ten problem zwalczyć. Ossoliński i król chcieli, aby zwalczyć to za pomocą samych kozaków. To się niestety nie udało, dlatego że już rok później, w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym, wybucha Powstanie Chmielnickiego. Powstanie Chmielnickiego nie zrujnowało wyłącznie ówczesnej Rzeczypospolitej, ale zrujnowało również rodzinę i samego kanclerza Ossolińskiego. Rok tysiąc sześćset czterdziesty ósmy miał się okazać początkiem końca wielkiego kanclerza. To w tym roku niespodziewanie umiera jego syn Józef. Przetrwanie rodu jest już tylko w rękach ukochanego bratanka Ossolińskiego Krzysztofa Baldwina, syna Krzysztofa, fundatora tego zamku. W tym samym roku umiera król Władysław czwarty, ogromny przyjaciel Ossolińskiego. Na początku nic nie wskazywało na to, aby kanclerz stracił swoją pozycję polityczną. E, biskup Łubieński, który miał być interreksem, a więc miał rządzić krajem w czasie bezkrólewia, był słaby i schorowany, a więc to w rękach Ossolińskiego spoczywał ster rządów Rzeczypospolitej. Prawie przez dwa lata to właśnie Jerzy Ossoliński decydował o tym, co dzieje się w kraju i jaką politykę zagraniczną prowadzi Rzeczpospolita. Nowym królem okazał się Jan Kazimierz, również przyjaciel kanclerza. Jednak ludzie z otoczenia Jana Kazimierza, jego nowi doradcy, bardzo mocno szkodzili Ossolińskiemu i ich przyjaźń zaczęła się powolutku rozmywać. W tysiąc sześćset czterdziestym dziewiątym roku Ossoliński wraz z królem wyjechali na misję na Ukrainę. Doszło do bitwy pod Zborowem. W bitwie zginął z rąk tatarskich Krzysztof Baldwin Ossoliński. To był tak mocny cios dla Jerzego, że nie podniósł się z tego już nigdy. Obwiniał się o śmierć bratanka, obwiniał się o zakończenie Linii Ossolińskich, dlatego że to właśnie on dążył do tej konfrontacji. To on pod Zborowem chciał rozprawić się z kozakami i Tatarami. Późniejsze losy Ossolińskiego, późniejsze losy Rzeczpospolitej były bardzo po- podobne. To był stopniowy upadek. Włączył się w to również osobisty wróg kanclerza, książę Wiśniowiecki. E, ponieważ Wiśniowiecki był oddanym patriotą i stracił w czasie buntów kozackich swój majątek, stał się ulubieńcem szlachty. Jako że on był ulubieńcem szlachty, to bogaty i wpływowy Ossoliński, który wcześniej chciał być księciem, stopniowo, stopniowo stawał się szlacheckim wrogiem. No i tak niestety skończyła się jego historia. Kanclerz wielki koronny Jerzy Ossoliński, pan na Ossolinie, et cetera, et cetera. Umiera w tysiąc sześćset pięćdziesiątym roku, w dzień, w którym miał wyjechać w kolejną misję do Rzymu. Jego śmierć bardzo barwnie i dosadnie opisał Jerzy Kubala. Oddajmy mu więc głos. W niedzielę wieczór miał długą audiencję u króla i pożegnał się z nim, mówiąc: jutro albo odjadę, albo umrę. I rzeczywiście, wysłał już dwór cały, rodzinę i wszystkie wozy swoje przodem. Został sam jeden, gotów do wyjazdu z pierwszym brzaskiem dnia następnego. Tymczasem, gdy rano wstawał, uczuł się słabym i zaraz epilepsją o ziemię rzucony, mowę prawie stracił. Przystąpiła do tego apopleksja i chociaż przytomność chwilowo wracała i miał wolę do okazania skruchy, ledwo kilka słów wyrzec potrafił. Król go natychmiast odwiedził w towarzystwie leibmedyka królowej de Conrad, chirurga Bourget i swoich przybocznych lekarzy. Pytał chorego, czy go poznaje i czy mu miłe jego odwiedziny. Odpowiedział ciężko tak i ani słowa więcej nie przemówił. Leżał bez nadziei cały dzień i noc i pomiędzy czwartą a piątą rano, w tym samym czasie, w którym go choroba dnia poprzedniego porwała, umarł. Za mną widzicie Państwo kościół, który ufundował Jerzy Ossoliński. Kościół jest dość dokładną, jak na ówczesne czasy, repliką Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie. Ossoliński zbudował go dlatego, że widział taki, kiedy posłował do papieża w tysiąc sześćset trzydziestym trzecim roku. Kiedy Ossoliński zmarł w Warszawie, jego ciało przetransportowano do rodzinnych włości i po odprawieniu całej sarmackiej pompa funebris właśnie w tym kościele jego ciało zostało złożone. Perypetie samych zwłok były różne, no jak to i losy naszego kraju. W tym momencie nie wiemy dokładnie, w której trumnie spoczywa ciało kanclerza. Wiemy natomiast z całą pewnością, że spoczywa ono w tym właśnie kościele. Przyjeżdżając do jego Klimontowa, jego ukochanego Klimontowa, możemy wejść do świątyni, którą zbudował, możemy klęknąć przed ołtarzem, który ufundował i pomodlić się za e, wieczne odpoczywanie tego wielkiego, wielkiego Polaka.
Na koniec chcieliśmy jeszcze serdecznie podziękować Stowarzyszeniu Nasz Osolin, Dyrekcji Instytucji Kultury Zamek Krzyżtopór w Ujeździe i burmistrzowi miasta i gminy Klimontów za pomoc w realizacji tego materiału. I mamy dla Państwa jeszcze jedną niespodziankę. Burmistrz Klimontowa ufundował nagrody, a więc znowu ogłaszamy konkurs. Żeby wziąć udział, trzeba polubić ten film, zasubskrybować kanał, udostępnić film na swoim Facebooku i napisać tutaj pod filmem komentarz z pomysłem, o czym chcielibyście Państwo obejrzeć kolejny film. Co ważne, w poprzednim konkursie, w którym braliście Państwo udział, w filmie o oblężeniach, najwięcej lajków dostał komentarz, w którym jeden z widzów chciał, żebyśmy nagrali coś związanego z Zamkiem Krzyżtopór. No więc macie Państwo to, o co prosiliście. Być może i tym razem tak będzie, że komentarz, który będzie miał najwięcej lajków, również ten pomysł z komentarza wykorzystamy. Na dzisiaj to tyle. Dziękujemy bardzo za obejrzenie. Mamy nadzieję, że Państwu się podobało i do zobaczenia w kolejnym materiale.
Do zobaczenia.